No cześć, ja jestem Inara. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam trzy startowe domki nowoczesne. Mówiliście, słuchajcie, że u mnie na kanale bardzo mało jest domków nowoczesnych. No to stwierdziłem, że w sumie możemy zrobić takie domki startowe nowoczesne. No i pokażę wam, słuchajcie, dwa warianty. Jestem troszeczkę przeziębiony, więc nie zwracajcie uwagi na to, że mogę mówić jakoś przez nos czy coś takiego, no nie? Ale patrzcie, mam tutaj wariant z kwarcem. No to rzeczywiście może nie zrobimy domku startowego z kwarcu, ale mamy tutaj drugi wariant, właśnie z zastosowaniem śniegu oraz drewna świerkowego bodajże. No i tutaj zamiast kwarcowych półpłytek mamy właśnie półpłytki ze stone slabów, ale ja wam pokażę tą wersję, ponieważ łatwiej jest to wszystko wytłumaczyć, a później te kolorki możecie sobie mieszać, no nie? Czyli dobra, robimy sobie coś takiego, ja tutaj mam przygotowane miejsce. Oczywiście muszę wspomnieć o tym, że znajdujemy się na serwerze classicmc.pl, na naszym własnym świecie superpłaskim, ponieważ jako ranga sponsor dostajemy swój własny superpłaski świat, no nie? No i słuchajcie, potrzebujemy 4. O, cyk, dobra. 4 kratki wysokości takiego słupka, no i obok znowu, bo tutaj będzie nasze wejście. Potrzebujemy teraz znowu szkła. Kładziemy go sobie tak na wysokość 3, później tutaj dostawiamy jeszcze jeden, pyk. No i już zamiast kolumn kwarcowych to kładziemy sobie zwykły kwarc, no nie? Czyli pyk, pyk, pyk. I też na wysokość 4. Tutaj już lecimy sobie z powrotem ze szkłem i cyk. Dobra, i mamy coś takiego. Tutaj nam się to tak jakby, nie wiem, zaokrągliło, czy coś takiego. I lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Cyk, tutaj już musimy sobie znowu zrobić słupek, znowu na 4, no i tutaj też na 4 słupek, no nie? Teraz bierzemy sobie szkło i wypełniamy tutaj. Pyk. No i słuchajcie, no właściwie cały jest zrobiony <laughs> domek, tylko teraz wystarczy już to uzupełnić półpłytkami, czyli pyk, tu półpłytka, tu półpłytka, tutaj pyk, pyk, dookoła, tak żeby zrobić jakiś daszek, no nie? No i słuchajcie, w środku mamy miejsce 3 na 3, no nie? No i co tutaj zrobić, żeby, no nie wiem, żebyśmy mieli jakąś farmę na sam początek, no nie? To bierzemy sobie trapdory, kładziemy sobie je w taki sposób, pyk.
I mamy schodki zrobione. No i tutaj dokładamy sobie jeszcze tylko jedną półpłytkę. No i mamy, to właściwie to możemy sobie usunąć. O, i postawić półpłytkę. Dobra, i mamy nasz cały domek skończony. Teraz jeszcze tylko jeszcze środek nam został, czyli pyk. Dobra, ja w sumie, słuchajcie, jeżeli mam jakiś taki jasny domek, to lubię sobie też zrobić jasną podłogę w nim. Czyli standardowo, słuchajcie, to jest brzoza. O, brzozowe deski. No i słuchajcie, teraz najgorsze, coś czego nie lubię, czyli wypełnianie wnętrza. No oczywiście w takim domku dużo, dużo miejsca nie ma, ale i też dużo nam nie jest potrzebne, czyli wystarczy, jakby postawimy sobie na przykład łóżko, jakąś skrzyneczkę, tutaj gdzieś obok crafting table i piecyk. Skrzyneczkę możemy sobie postawić też tutaj, bo ona się na spokojnie będzie otwierała, albo nawet, no nie wiem, jak nam naprawdę potrzebujemy dużo, dużo skrzynek, to nawet i na podłodze, słuchajcie. O, w taki sposób, a nie, tu już nie można. Myślałem, że można. Ale nie można. No i standardowo, słuchajcie, żebym nie zapomniał, to od razu drzwi. O, cyk, dobra, pyk. No i nasz pierwszy domek jest skończony, oczywiście już nie będę tam, o, tego robił, no nie? Ale lecimy, słuchajcie, do drugiego. I napiszcie mi, słuchajcie, jeszcze w komentarzu, jeżeli oglądacie do tego momentu oczywiście, czy bardziej podoba wam się domek z kwarcu, czy bardziej z wykorzystaniem właśnie śniegu i desek, no i tych półpłytek kamiennych, no nie? To by było fajnie, gdybyście dali znać. A my lecimy sobie do następnego domku. No i słuchajcie, kolejny domek. Kolejny domek jest już dość bardzo prosty, a na pewno są w nim wykorzystane materiały, które są bardzo proste do zdobycia tak naprawdę. No bo potrzebujemy tylko szarej, szarej wełny i właściwie świerkowego drewna. I to jest tyle, słuchajcie. Dobra, no jak go zrobić? No bardzo prosto, słuchajcie. Potrzebujemy wełny i postawić sobie ją w taki sposób. Raz, dwa, trzy, cztery. Potem raz, dwa, trzy, cztery. No i tutaj właściwie możemy już sobie lecieć z tym dookoła. Czyli jeżeli mamy mieć trzy kratki w środku, to potrzebujemy sobie zrobić o tak, w taki sposób. Dobra. Cyk, to mamy ogarnięte. Ale co jeszcze? Tutaj, słuchajcie, musimy sobie postawić raz, dwa, trzy. Tylko tak, tutaj zostawiamy miejsce na drzwiczki. Cyk, coś takiego, no nie? No i tutaj, słuchajcie, już leci nam tak jakby, no nie wiem, słupek. Znowu z szarej wełny, czyli pyk, pyk, coś takiego. I tu będzie okno, no nie? Tutaj dostawiamy sobie po prostu ściankę, cyk. I tutaj też. No i do tego domku potrzebujemy sobie jasno-szarych, jak to się nazywa? Jasno-szare Szyby. <laughs> Jasno-szarych szyb. No i właściwie cały domek jest skończony, słuchajcie, zostaje nam już tylko wypełnienie wnętrza. Oczywiście wnętrze tutaj poleci sobie ze zwykłego drewna, czyli tam dębowe drewno, no nie? W sumie właściwie jakie macie tam pod ręką, to możecie sobie użyć. Tutaj oczywiście wypełniamy nasz domek, ja sobie użyję komendy timeset 0, bo zaczyna mi się, widzę, robić ciemno. No i dobra, potrzebujemy jeszcze tutaj, słuchajcie, półpłytek. Półpłytek świerkowych po to, żeby tam na górze zrobić sobie znowu farmę. No to tutaj po prostu wypełniamy sobie w taki sposób. To nam w żaden sposób nie przeszkadza, ani jakoś tak, no nie wiem, nie niszczy efektu czy coś. Bierzemy sobie wodę. Cyk, bierzemy sobie wodę, wylewamy na środek. No i dookoła obstawiamy sobie właśnie ziemią. Tylko że tutaj nie będziemy mieli schodów, a damy sobie po prostu drabinkę w tym miejscu. Cyk, pyk i pyk. I tutaj przez tą drabinkę ta woda nie będzie nam się w żaden sposób wylewała ani nic. Możemy sobie na spokojnie posadzić tutaj, słuchajcie, cyk, zboże. No i ono nam na spokojnie urośnie. A co do tego, co do tej części, to tutaj kładziemy sobie takie czysto dekoracyjne aspekty, czyli tam jakiś, wiecie, kwiatuszek z liści. Tutaj dajemy sobie wodę i robimy sobie farmę trzciny. Bardzo mała farma trzciny, ale za to wygląda dość ciekawie, w sensie tak jakby upiększa po prostu nasz domek, no nie? Może wygląda troszeczkę jak taka, nie wiem, kolumna podtrzymująca cały budynek? To no nie wiem w sumie. Możecie dać znać w komentarzach, czy przypomina wam to kolumnę, czy nie. No i słuchajcie, jeżeli nasza farma urośnie, to cały domek wygląda naprawdę ciekawie, ale słuchajcie, jeszcze jedną rzeczą jest to, że no nie wiem, moim zdaniem ważny jest dobór drzwi do całego budynku i do tego budynku akurat moim zdaniem pasują te, czyli to jest Dark Oakwood, drzwiczki, no i znowu wypełnianie wnętrza. No myślę, że standardowo, no nie ma tutaj za dużo miejsca, czyli możemy sobie postawić łóżko, załóżmy, albo nawet nie, łóżko możemy sobie postawić w taki sposób, o, pyk, tutaj na przykład skrzyneczki, tutaj znowu skrzyneczki, o, no i tutaj gdzieś coś takiego zrobić, o. No i dobra, no i tutaj w sumie możemy sobie znowu dodać skrzynki, no nie? I całą podłogę mamy zagospodarowaną, jest dość sporo miejsca, możemy sobie nawet, nie wiem, dorobić w taki sposób skrzynkę, jeżeli naprawdę potrzebujemy. A jeżeli nie, no to po prostu zostaje nam bardzo dużo miejsca w domku, a cały domek wygląda bardzo prosto, ale jednocześnie moim zdaniem całkiem ciekawie. No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, a my lecimy sobie już do następnego i niestety ostatniego, słuchajcie, domku. No i ostatni domek, słuchajcie, który wygląda dość skomplikowanie i rzeczywiście może na pierwszy rzut oka taki jest, ale za chwilę wam pokażę, że nie. Ale tutaj znowu widzicie, że jest właśnie ten kwarc użyty, no i go normalnie możemy sobie zastąpić właśnie zwykłymi półpłytkami stone'owymi. Myślę, że w żaden sposób nie wygląda to gorzej, może nawet lepiej, bo jest większa różnorodność kolorów, tak mi się wydaje, ale no nie wiem, to zostawiam stricte wam do oceny, w komentarzach oczywiście, także dajcie znać. No i słuchajcie, żeby zbudować taki domek, jak jest tutaj, to musimy sobie zrobić coś no nie wiem, ciekawego. Potrzebujemy szarej wełny, nie wziąłem sobie wcześniej. I robimy taki kształt eski jakby, czyli pyk, pyk. To jest na wysokość 6, czyli tu mamy 4, 5, 6. Teraz dokładamy sobie do tego 2, cyk i tu 1. No i mamy taki jakby, no nie wiem, kształt eski, coś takiego, no nie? Czy to jest Z bardziej? Dobra, kształt Z. <laughs> Mamy kształt Z, no i co do tego kształtu znowu? Dokładamy sobie, tutaj zostawiamy jeden klocek przerwy i tu, tak jakby o jeden wysunięty klocek to białe, no nie? No i to ma być o jedną kratkę niższe niż cały budynek, czyli w mniej więcej taki sposób. No i dokładamy sobie tutaj do końca, no nie? Z drugiej strony musimy sobie zrobić to samo, czyli jak tutaj kończy nam się, no nie? Jak tutaj nam się kończy cały budynek, to musimy sobie po prostu dostawić pyk i zrobić to w taki sposób. Dobra, pyk. Tutaj sobie dostawiamy oczywiście do końca. No i słuchajcie, to tyle. <laughs> To właściwie tyle, bo teraz wystarczy już tylko, że weźmiemy sobie czarne szybki. Czemu czarne? Bo myślę, że całkiem fajnie kontrastuje z białymi detalami w tym budynku. No i tutaj pyk, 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 pyk. Coś takiego. Tutaj jak mamy tą część, to tutaj rozwalamy sobie to, no bo tutaj będziemy mieli drzwi. Tutaj znowu zostało nam troszeczkę miejsca, czyli wypełniamy sobie to standardowo szybami. Dobra, pyk. Całkiem fajnie myślę, że całkiem fajnie te domki wyglądają, tak mi się wydaje. Tutaj jeszcze możemy sobie zrobić, słuchajcie, farmę. Czyli jak mamy, o, to tutaj zamiast podłogi możemy sobie zrobić właśnie drewno, wodę. <laughs> Zamiast podłogi możemy sobie zrobić wodę, zaorać to tak jakby i dodać zboże. Tylko że no właśnie, tutaj nie musicie koniecznie dodawać zboża, może być właśnie ta trzcina, bo ona całkiem ciekawie wygląda moim zdaniem.
Całą podłogę zagospodarowaną. No i dobra. No i no nie wiem, to jest mój faworyt osobisty. Myślę, że ten domek nowoczesny jest po prostu najlepiej wyglądający, tak mi się wydaje. Ale to zostawiam już wam do oceny w komentarzach. No i słuchajcie, niestety dotrwaliśmy do samego końca, także jeżeli ten odcinek ci się spodobał, to standardowo zostaw łapę w górę. Jeżeli jesteś nowy lub nowa, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić.